Patrzcie, mamy pokład Zawiszy, ale u Karkonosza i się buja.
Prawie jak na Bałtyku.
Jak na Oceanem Bałtyckim. Sekret spot w Sudetach. Morsowanie. No i z elementami canyoningu. Ekipa zaprawiona w bojach. Będą działali. Wchodzą całą grupą. Z wina ich już widać. Mięśnie cię... Tu jest płytko. Hibernacja to przyszłość. Gdyby udało się obniżyć temperaturę ciała o dwa stopnie, żylibyśmy dwa razy dłużej. Witamy zwolenników hibernacji na całym świecie. Widzicie, jak prąd rwie? Pa, proszę bardzo, morsów. Jak było? Uuu, fajnie. Elegancka miejscowa. Rami, jak to się nazywa? Secret Spot. Właśnie o to chodzi. I tak poprzestańmy na tym. Do widzenia.